Cześć, dzień dobry w kolejnym vlogu. Dzisiaj kolejny dzień, taki luźny, wyjazdowy. Pojedziemy tutaj zobaczyć okolice, na pewno nad Solinę i tu nad Jezioro Myczkowskie, które jest w Bóbrce. Troszkę tutaj połazikujemy, zobaczymy, jakie tutaj mają widoki, bo daleko jeździmy, a pod nosem jeszcze żeśmy nie byli. Także jeżeli macie ochotę na taki luźny kolejny dzień urlopu z nami, to zapraszam Was do oglądania. Tak sobie myślałam właśnie, czy by nie połączyć naszego wyjazdowego vlogu jedną całość w jeden konkretny, ale stwierdziłam, że zawsze robię tak, że z każdego dnia chociaż te 10 minut, ale nagram i wstawię osobno vloga. Także jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was do oglądania. I jeszcze chciałam Wam pokazać tutaj za mną, widzicie te żółte kwiatuszki, taka kępa, to właśnie te rudbekie, które rosną tutaj wszędzie, są wszechobecne. Takimi kępami właśnie są tutaj usłane dywany żółciutkich kwiatków. Dzisiaj będzie fajny dzień, niebo błękitne, prawie bezchmurne. Jeszcze tak czekam, żeby co nieco się ociepliło. W słoneczku jest ciepło, ale tutaj w cieniu jeszcze chłodkiem czuć, więc poczekamy do tej godziny 10 i ruszymy pospacerować. A jeszcze Wam pokażę, co Wam pokażę? Magnesy. Magnesy, które kupiliśmy wczoraj na Połoninie Wietlińskiej. Zwracam kamerkę i Wam pokazuję. Przywieźliśmy takie dwa. Na razie zawisnęły na lodówce. Ręcznie wykonana robota, taka sówka z napisem Bieszczady. No, spodobał nam się ten magnesik i obok już przywieźliśmy ze sobą takiego oto niedźwiadka z Bieszczad. Mam nadzieję tylko, że na tyle pamięć nas nie zawiedzie, że te magnesy jednak weźmiemy ze sobą, zgarniemy z tej lodówki, wyjeżdżając do domu. Dzisiaj mamy takie niebo, fajny kolorek. Jedziemy w tamtym kierunku. Przejedziemy się pewnie tą kolejką nad Soliną, chociaż nie powiem, bo stracha trochę mam, bo ja należę do tych trochę bojących, ale jak już wsiądę do środka, to nie będę miała wyjścia. No i co? No i zbieramy się i wyruszamy w drogę. Jak moje oczy coś fajnego zobaczą, to na pewno zrobię przebitki. Daleko do tego Jeziora Myczkowskiego to my tutaj nie mieliśmy. W zasadzie jeden zakręt i już jesteśmy na miejscu. Tam takie ładne serduszko usłane kwiatami, jakimiś roślinami. Jezioro Myczkowskie to sztuczny zbiornik, który ma 15 metrów głębokości i około 2 kilometrów powierzchni.
Ławeczki wzdłuż tego jeziora w rzędach i można sobie posiedzieć, jakieś łódki. Parking jest tu z boku darmowy. Opłata jest pobierana w formie darowizny. Kto chce, ten może co nieco wrzucić. Nie wiem tylko gdzie, do czego, czy jest jakaś skarbonka. Kwota przeznaczona jest na rozwój tego miejsca. Jakieś pomościki, słuchajcie, tutaj są. Ja zejdę niżej. Rzucimy okiem tam w głąb tego jeziora. Całkiem spore to jeziorko. Brzegiem raczej nie można iść. Przejdziemy się tutaj kawałek spacerkiem. Zobaczymy, jak to wygląda. To serduszko to taka wizytówka tutaj Bóbrki. Doszłam tutaj do samego końca tego niby pomostu i dalej już nie ma żadnej dróżki, ścieżki, którą można by na przykład obejść dookoła to jezioro. Jakieś rowerki wodne, ale widać, że to jest takie miejsce troszkę opuszczone, zaniedbane, takie troszkę dzikie, ale przyjemnie całkiem. Jakiś ptaszek ćwierkoli za mną. No i serduszko. Wracam do tego mojego towarzystwa, chociaż widzę, że towarzystwo idzie w moim kierunku i pojedziemy za chwilkę dalej.
Troszkę tutaj posiedzieliśmy i teraz jedziemy w tamtym kierunku, w kierunku Soliny. Przyjechaliśmy na miejsce. Idziemy tutaj główną uliczką w stronę Soliny. Tam taki napis. Parking. Kosztuje tutaj 30 zł. Tu bliziutko, niedaleko, na cały dzień. I teraz sobie tutaj troszkę pospacerujemy. Zobaczymy, co tutaj ciekawego widać. Punkt widokowy Serce Soliny.
Idziemy?
Tamtą stronę. A idziemy tam do serca Soliny.
To jest kiepski pomysł.
Zrobimy sobie fotę z napisem.
Widać zaporę.
A póki jeszcze ludzi za wiele nie ma,
Patrz, tu był parking.
to mamy luźniej. No był parking, jest parking. Teraz to jestem odważna, ale zobaczcie, jak tam wysoko jest w tej gondolce. Rzucimy okiem na zaporę. Zobaczymy, jak to wygląda. Pierwszy rzut oka. Nie chcę tutaj nagrywać ludków, więc pominę je szerokim łukiem i spojrzymy sobie na zaporę. Czy ja wiem, czy taki fajny ten punkt widokowy tutaj?
Nie, nie fajny.
Jakoś tak przysłonięte wszystko.
Ale napis jest, no o to mi chodzi.
No, napis jest. Ta sesja fotograficzna trwa, a my idziemy sobie dalej.
Są ciekawsze miejsca, uważam, niż tam napis.
Obrazki. Może by mi się któryś spodobał.
A teraz Wam pokażę kilka kadrów tutaj z nad Soliny. Jesteśmy pierwszy raz, więc żeby była pamiątka, uwiecznię to na krótkich przebitkach. Tym oto sposobem przeszliśmy tutaj na zaporę w Solinie i idziemy spacerkiem tam w oddali gondolki i jeszcze Wam pokażę widoczek z zapory, jaki rozciąga się na Solinę.
Jakie potwory tam pływają, zobacz.
Nie wiem, czy będzie widać na kamerce, ale pływają tutaj naprawdę spore ryby.
To karpik chyba, no nie wiem. Taki tłusty to karpik, nie?
Serio?
Poszukamy tam dalej, tam mają większe jeszcze.
Nie wiem. Bileciki na gondolę. 59 kosztuje normalne. My już nie bawiliśmy się w żadne ulgowe, w żadne rodzinne. Kupiliśmy po prostu 59 dwie strony. 59 dwie strony.
55 jak kupuję.
I kupiliśmy 5 takich bilecików i idziemy do góry, do kolejki.
Tak, tak. Tak, o widzisz, przez wódkę płynęła tylko rzeczka San. Czyli dawniej było San po prostu. A potem przemianowali na jezioro. Rok dopiero. Czyli jeszcze nie było. Widzisz, nasze jezioro tam jest. Dopiero z rzeczki zrobili takie coś.
Mhm. Już 67, 68.
Tak.
Tak mówiłam.
Drugą część.
Oj.
Kurde,
O, jak ten. O, jak ten tego.
Wow, ale fajnie.
Jeszcze musimy na Kasprowy przetestować tylko.
O ja.
Też sobie jest.
No pewnie.
Ale tu mówią, że tu szybciej, dlatego to wolniej jeździ. A że jest duży ruch, mają dużo, no to szybciej Chcieli prędkości.
O, tam byliśmy, skarbek, na dole.
Mhm.
No, tak tam w kolejce pani mówiła właśnie, że to.
Na dole, no.
Jest może wejść tu daleko już? Już nie wysłałem.
Mhm.
No, ale to nie jest.
O, tu jest ta zjeżdżalnia. Tor saneczkowy.
Tak fajny ekspat.
No to jest to nowe takie, co budowali.
No.
A ten proszę.
To jest fajne.
Będzie jechać. To ten park
Bóbrkę widać stąd chyba lepiej, no? Idziemy szukać.
Mm.
Czy widać?
Szanowni Państwo, informujemy, że nasze gondole są ośmioosobowe. Prosimy o ustawianie się w grupach po 8 osób, aby zapewnić komfortowy przejazd dla wszystkich pasażerów.
A, to możemy sobie iść gdzieś, nie? I przyjść.
To jest za drzewami.
My mamy przejazd kolejką w obie strony, ale jak ktoś ma tylko w jedną stronę, to tutaj od tyłu prowadzi szlak do zapory. Można sobie przysiąść, odpocząć na ławce i iść w drogę powrotną. Tu jest fajny widok w sumie na Solinę i nawet widać kawałek jeziora Myczkowskiego. Ludzi cała masa, ale nic dziwnego, bo i pogoda dzisiaj jest świetna. Przysiedliśmy sobie tutaj na ławeczce w parku, obserwujemy z góry, <laughs> obserwujemy z góry widoczki. Myślałam, że będę bardziej się bać tej gondoli, tego przejazdu, ale wcale tak źle nie było i ta wysokość nawet nie jest taka straszna, mimo że w najwyższym punkcie kolejka osiąga 102 metry nad poziomem morza. Tam Wam pokazałam też przebitki maty, jak powstawała Solina, historia Soliny, historia budowy zapory. Aż coś się robi, jak się widzi, ile wiosek pochłonęła ta budowa zapory. Kilka wiosek musiało zostać zalanych, a ludzie zostali wysiedleni z tych terenów. Ogromna zapora, na pewno robi wrażenie. Jeszcze będziemy wracać z powrotem. Tutaj na miejscu jest punkt widokowy, można sobie wejść na wieżę, tam jest taras widokowy, my tam raczej nie wchodzimy. Jest i tor saneczkowy, i jeszcze jakaś tajemnicza dolina. Czy tajemnicza Solina tam pisze, Adi? Jest napisane na tym?
Tajemnicza Solina, tak.
No, park rozrywki. W cenie 59 zł, ale to bardziej taka atrakcja dla dzieci. Tor saneczkowy jest fajny, no moje dzieci już z toru saneczkowego wyrosły. Całkiem długi jest ten tor, wydaje się, że ma około pół kilometra długość tego toru. Sama przejażdżka gondolą to odległość ponad kilometra. Jedzie się jakieś 5 minut, więc trwa stosunkowo krótko.
Nasza z ptaka.
No, ja to śmieszy.
No raczej. A, Milenka się od razu cieszy, proszę. Yes. Tak, słuchajcie, to ja we własnej osobie, chyba nikt w XXI wieku nie wpada na pomysł, żeby przed 22 przyjechać nad jezioro Myczkowskie na ławeczkę, żeby spojrzeć w niebo i popodziwiać gwiazdy na niebie. Tylko troszkę nam ten plan nie wyszedł, bo zapomnieliśmy, że tutaj przy ulicy mogą być jednak lampy. A mieliśmy nadzieję na to, że będzie widać czyste, czarne niebo. Jest bezchmurnie, więc gwiazdy są dobrze widoczne, ale to światło jednak się troszkę odbija. Więc jak już wrócimy do domu, pójdziemy jeszcze tam na ubocze, na te kamyczki, gdzie z Milenką i z Adikiem zrywaliśmy kwiatki. Ja zrywałam kwiatki do bukietu, do wazonu i tam jeszcze popatrzymy w niebo, bo tam świateł żadnych nie ma. A dzisiaj Wam już dziękuję za to, że byliście z nami, że spędziliście swój wolny czas na obejrzenie tego wyjazdowego vloga naszego kolejnego urlopowego dnia, tego z Soliny. Byliśmy pierwszy raz, fajnie było. Zrobiliśmy dzisiaj niewiele kroków, bo zaledwie 15, ile ja to mówiłam? Kroków mamy 15 300, prawie 9 km zaliczone, także skromniutko, dzisiaj skromniutko, ale spacer był. A popołudnie spędziliśmy w domu, bo jutro z samego rana pobudka, wykorzystujemy ten ciepły, nawet upalny dzień i ruszamy na kolejny szlak w Bieszczady. Gdzie jutro będziemy? Czy jutro coś zdołam nagrać? Pewnie zdołam, ale czy vlog będzie długi, to nie wiadomo, bo ja już mam tak, że jak jestem w trasie, to muszę i patrzeć pod nogi, no i podziwiać te widoki, więc tych okazji do przebitek jest niewiele, ale co będzie jutro, to się zobaczy. W każdym razie już Wam dziękuję za dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia, jeżeli to w ciągu dnia oglądacie. I do następnego razu. Papatki. Tam z mroku nadchodzi niedźwiedź. Wyłania się <laughs> niedźwiedź w krótkich spodenkach. Patrz, jak się czai. <laughs>